Generał Jaruzelski miał pełną świadomość doktryny Związku Sowieckiego i tak naprawdę Sowietom tego typu armie jak nasza i inne, pomniejsze, one właściwie by służyły za dekorację przy generalnej rozprawie z Zachodem. Oni byli im potrzebni, żeby tu na terenie Polski był porządek, jak oni będą przechodzili. Żeby były stosowne kładki, mosty przerzutowe przez Wisłę dodatkowe, żeby były strzeżone, żeby była regulacja ruchu właściwa, choćby Sowieci tak ją dublowali swoją, ale to chcieli mieć zabezpieczone. Jaruzelski przy Gierku był zupełnie innym ministrem obrony narodowej niż przy Gomułce. Gomułka miał jakąś awersję do wojska, bo zawsze sobie wojsko kojarzył z tą instytucją, która mu najwięcej zabiera z budżetu. Zawsze się wykłócał o każdy sprzęt, który Sowieci próbowali nam sprzedać czy przekazać licencję. Natomiast Jaruzelski przy Gierku rozwinął się wręcz niesamowicie. Gierek był szczodry, a jednocześnie był leniwy. Nie przychodził na posiedzenia Komitetu Obrony Kraju i meldunki Jaruzelskiego z tych posiedzeń, kiedy zapadały decyzje, że Związek Radziecki rekomenduje, czy naczelny dowódca Układu Warszawskiego poleca dozbroić, zmienić ten rodzaj artylerii, czy ten rodzaj tam, prawda, samolotów, i szedł z tą problematyką do Gierka, Gierek mu nie odmawiał pieniędzy.
W tej twórczej pracy dla kraju, ramię w ramię z robotnikami i rolnikami, żołnierze naszych sił zbrojnych dają dowody świadomości obywatelskiej, umacniają związki łączące ich z ludem pracującym.
Potrafił na posiedzeniu K O K u tak powiedzieć do ministra komunikacji, że Ministerstwo Obrony Związku Radzieckiego postuluje, żeby na tej trasie przerzutu Armii Radzieckiej tyle i tyle kładek przerzutowych, tyle i tyle złożyć wzdłuż Wisły, czy wzdłuż Odry, czy Bugu, przęseł mostowych na wypadek wojny. I taki minister komunikacji nie śmiał po prostu odmówić, więc do setki milionów wyłudzonych z innych budżetów, które Jaruzelski obracał na cele militarne.
Żołnierzy współuczestniczących w budowie tych priorytetowych tras komunikacyjnych stolicy odwiedził członek Biura Politycznego Komitetu Centralnego Partii, minister obrony narodowej, generał armii Wojciech Jaruzelski.
Wiele z czynów społecznych w Polsce odbywało się nie z myślą o upiększeniu takich czy innych jakichś placów, zabaw, dziedzińców, ale były podyktowane, ludzie chodząc na te czyny nawet nie mieli pojęcia, że usypują jakieś wały, czy gdzieś zapoczątkowują jakąś trasę, jakieś robią narzuty ziemne, które później mają mieć znaczenie militarne. Jeżeli poszukujemy czynników, które spowodowały załamanie tej gospodarki typu socjalistycznego w latach siedemdziesiątych, to bardzo duży udział w tym ma rozrzutność Gierka na siły zbrojne, rozdymany budżet Ministerstwa Obrony Narodowej. Jaruzelski nie zważał, że to może szkodzić gospodarce.
One of the most important elements of Soviet rule was, and communist rule in general, was to atomize the society, to separate every individual from everyone else by making it so that no one could trust anyone else.
Jednym z najistotniejszych elementów rządów sowieckich, a i rządów komunistycznych w ogóle, była atomizacja społeczeństwa. Oddzielenie każdego człowieka od innych, by nikt nie mógł nikomu ufać.
And if no one can trust anyone else, this means that you cannot organize to resist the illegitimate regime.
Jeśli nikt nikomu nie ufa, to znaczy, że nie można zorganizować oporu przeciwko nieprawomocnemu reżimowi.
I nagle Solidarność zmienia to. My jesteśmy tymi podmiotami, którym my możemy decydować, my coś możemy e, żądać. I to nagle to, jest, to jest, było niesamowite uczucie. W propagandzie górnicy byli traktowani jako arystokracja. W telewizji to świetnie wyglądało, wszystkim się wydawało pięknie, ale ja wiem, jako górnik był traktowany jako śmieć. Dla mnie rok osiemdziesiąty Solidarność to było przede wszystkim odzyskaniem godności jako człowieka.
I nie mam pretensji, że przygotowywał stan wojenny, bo każdy rozsądny polityk, tym bardziej wojskowy, przygotowuje się do sytuacji alternatywnej. Ale on chciał wprowadzić ten stan wojenny. Uważał, że trzeba złamać Solidarność.
W logice systemu komunistycznego nie mieściło się istnienie organizacji społecznej, zwłaszcza dużej, a Solidarność była ogromna, która jest niezależna od centrum dyspozycji państwowych. No po prostu to w systemie nie mogło istnieć. Wobec tego należało to zlikwidować.
Это решение Москвы, это не польское решение.
To była decyzja Moskwy, nie Polski.
Сначала был Каня, а потом уже Ярузельскому предложила Москва.
Najpierw był Kania, a potem już Jaruzelski otrzymał propozycję od Moskwy.
Został powołany na stanowisko pierwszego sekretarza po to, żeby wprowadzić stan wojenny. Rosjanie mieli zaufanie, Sowieci mieli zaufanie, że on im to zrobi. Zrobił.
Rada Państwa wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Я видел практически все документы Политбюро, касающиеся польского кризиса.
Widziałem praktycznie wszystkie dokumenty Biura Politycznego dotyczące kryzysu polskiego.
И, в общем, из этого следует совершенно однозначно, что советские не готовили вторжение, что они об этом полякам сразу сказали, что это знал Ярузельский.
I ze wszystkich dokumentów wynika jednoznacznie, że Sowieci nie przygotowywali wkroczenia oraz że od razu poinformowali o tym Polaków. Wiedział o tym Jaruzelski, a nawet były rozmowy w biurze politycznym o tym, że Jaruzelski kilka razy sam pyta, czy Sowieci by mu nie pomogli w wojennych działaniach, gdy będzie wprowadzany stan wojenny.
И наоборот, несколько раз на Политбюро они говорят, что Ярузельский сам запрашивает, не поможем ли мы ему в военном отношении в момент введения военного положения.
Z posiedzenia Biura Politycznego Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jaruzelski mówi, że jeśli siły polskie nie poradzą sobie z oporem ze strony Solidarności, to polscy towarzysze liczą na pomoc innych państw, włącznie z wprowadzeniem sił zbrojnych na terytorium Polski.
I historia wygląda tutaj w sposób niesłychanie prosty. To Wojciech Jaruzelski prosił towarzyszy radzieckich o interwencję zbrojną, a oni konsekwentnie odmawiali, tłumacząc mu, że i wydając wręcz polecenia, że on to ma zrobić sam.
Chciał mieć pewność, że go nie zostawią na lodzie po prostu.
Bał się przede wszystkim odpowiedzialności. On się bał tego, co się mo- że może się coś takiego wydarzyć, jak się wydarzyło w siedemdziesiątym roku na Wybrzeżu.
No nie było do końca wiadome, jaki będzie, jaka będzie reakcja społeczna na wprowadzenie stanu wojennego, czym to się zakończy.
Kiedy wprowadzili stan wojenny i okazało się, że przebiegło to bardzo gładko i wręcz bezkonfliktowo, jak to określali, to proszę sobie wyobrazić, że gratulacjom, zachwytom nie było końca przez cały trzynasty czternasty grudzień. Napływały depesze, telefony z Moskwy, z innych stolic, z gratulacjami dla Jaruzelskiego, dla jego kadry.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Wizyta pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego P Z P R, prezesa Rady Ministrów generała Wojciecha Jaruzelskiego w Moskwie, Berlinie, Pradze i pozostałych krajach Bratniego Przymierza potwierdza niezniszczalną trwałość tego przymierza, dowodzi równości i serdeczności we wzajemnych stosunkach, zaufania i lojalnej gotowości.